Zaproszenie na czwartego siódmego listopada dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok w Warszawie do Domu Technika N O T, ulica Czackiego trzy przez pięć na Ogólnopolski Kongres Jezusa Chrystusa Króla i Orszak na temat w diecezjach i parafiach Króluj nam Chryste. Jest to realizacja jubileuszowego aktu intronizacyjnego. Zaproszenie do udziału w Ogólnopolskim Kongresie Jezusa Chrystusa Króla oraz w Orszaku Jezusa Chrystusa Króla dla najwyższych władz państwowych i duchownych Polski, prymasa, prezydenta, premiera, całego wybranego narodu polskiego oraz wszystkich mniejszych narodowości zamieszkujących terytorium Polski. Więcej szczegółowych informacji w w w kropka intronizacja kropka p l slash siedemnaście myślnik aktualności slash dwieście cztery myślnik ogólnopolski myślnik kongres myślnik Jezusa myślnik Chrystusa myślnik Króla. Spotkajmy się czwartego siódmego listopada z Jezusem Chrystusem Królem Nieba, Polski i Świata na Ogólnopolskim Kongresie i w Orszaku. Orszak siódmego listopada od dwunastej do trzynastej trzydzieści ulicą Krakowskie Przedmieście z Bazyliki Świętego Krzyża do Archikatedry Świętego Jana Chrzciciela. Zakończenie Eucharystią trzynasta trzydzieści do czternastej trzydzieści. Jezus Chrystus, Król Polski, Król Nieba, Polski i Świata, zaprasza każdego z Was. Posłaniec Światłości Małgorzata Dygas, Konopacka.